Cześć, witamy wszystkich. Dzisiaj będziemy wędkować na kanale. Będziemy wędkować na, na spławik. Ja będę wędkował na tyczkę, Aaron na bata siódemkę. Ja już jestem rozłożony, siedzę sobie na podejście. Zaraz będę nęcił, już mam wygruntowane. Aaron będzie łowił kawałek dalej. Mamy dzisiaj lekki wiatr, może to przeszkadzać. Ale zobaczymy, czy będzie coś brało. Nie będę przedłużał, nie będziemy pokazywali, jak nęcimy, bo to pokazywaliśmy już tysiąc razy. Zaraz zaczniemy łowić. Taka płoteczka, pierwsza rybka. Idę do Arona po zanętę. Przy okazji zobaczymy, co on tam łowi. Ja na razie mam jedną płotkę, jednego okonia, jednego podleszczaka, jednego krąpia. Witam, panie kolego. Jak?
Średnio na jeden.
Średnio najeżdża, czyli?
Yy, trzy płotki.
Trzy płotki. Ciężko z braniami, nie?
No.
Tam po drugiej stronie coś łapią co jakiś czas, a tutaj... Tutaj gorzej trochę.
Tam też mi się zdaje, zdaje mi się, jakbyśmy poszli tam, by było lepiej, nie?
Gdzie tam...
No, tylko weź stasz się z tym, nie?
Mhm.
Jak widzicie, Aaron ma nową skrzynkę. To może pokażemy potem pod koniec. Chociaż chyba, że teraz, Aaron, chcesz.
No teraz średnio mi się nie chce wstawać.
Dobra, to pod koniec pokażemy. Przed chwilą była taka bardzo niesforna sytuacja, ponieważ po drugiej <laughs> stronie kanału...
I to nie jest śmieszne.
No nie, no to nie jest śmieszne. Ponieważ pan po drugiej stronie kanału <laughs> sturlał się do wody. Po prostu pośliznął się i wylądował w wodzie. Jest bardzo zimno, ale, ale, ale przebrał się, poszedł do samochodu i nie wiem, gdzie teraz jest.
Ale chyba był trzeźwy.
Chyba był trzeźwy, tak mi się wydaje. Nie no, zdarzają się takie sytuacje, trzeba uważać.
To pokaż, skąd się jest trudno.
No pokazać ta, co tam os.
Weź to przybliż to.
Z, ta, z tamtej skarpy. Tu, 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 dokładnie, tu gdzieś wywinął orła. <laughs> Chyba jeszcze donęcę sobie.
Ja też tak myślę, ale pierwszy jeszcze poczekaj, bo może po kule jeszcze nie zaczęły pracować.
No nie wiem właśnie, ciężko stwierdzić. Wydaje mi się, że już powinny, wiesz? Bo jakoś strasznie mocno to one też nie były. A mi w końcu przyszedł drugi top dotyczki. Drugi top będę miał, będę miał używać na rzece.
To czemu go nie bierzesz?
Głównie na, na Bobrze, na, na Odrze. Wmontuję sobie w niego gumę, gumę jedynkę i będzie właśnie pod, pod mocny nurt. O, jest ryba akurat. O. Krąpik czy leszczyk? Krąpik.
Nie, nie wiadomo, nie wiem. Taki o.
No nareszcie coś, no.
Ale ładna ochotka, nie?
Ładna, ładna, no.
Żywa.
Ostatnio jak kupowałem ochotkę, to ona była taka pół, pół na pół, no nie? Średnio, średnio, średnio żwawa.
Janusza też, Janusza też ostatnio taka.
Mm.
Nijaka, ale wiadomo gdzie kupował. Nie?
Mhm. A ta jest dość, dość fajna taka.
Rzuciłem jak paralityk.
Nie, dobra, idę, biorę się za łowienie. Chyba że chcesz, to jeszcze chwilkę z tą posiedzę.
No siedmiu to i tak no.
O, jeszcze się na jedną rybę załapałem, żeby nagrać.
Okej.
No, jaka fajna płoteczka, nie?
No, średnia ostatnio. piętnaście deko spokojnie.
piętnaście tego spokojnie.
Ale grubiutka strasznie.
No.
Mm. Kurde.
Ale nie są jeszcze chropowate, nie?
Nie, nie, jeszcze. O, elegancko.
Nie, dobra, idę, bo... Bo będziesz miał więcej ode mnie i potem głupio będzie.
No tak. Tak jestem mistrzem.
<laughs> Mówisz? O, jeszcze chciałem powiedzieć. Pożyczyłem Aronowi podest, w sumie chyba, chyba mu już sprzedam. Za jakieś tam drobne pieniądze. To Aron będzie miał na, na swój użytek. Mi już nie będzie potrzebny. Ja zakupiłem, zakupiłem sobie, sobie większy kombajn, więc, więc ten po, po, za jakieś grosze mogę Aronowi odsprzedać. Jeszcze potem na koniec pokażemy Arona skrzynkę. Jak ona wygląda, to tata mu zrobił sam. Jest to bardzo fajna skrzynka, taka wędkarska. To na koniec pokażemy jeszcze i... A ja dalej biorę się za łowienie.
Mamy rybę. Krąp.
Będę miał trochę inny głos, bo nagrywamy innym aparatem. Z Aron będziemy już chyba kończyć, nie? I co, pod wieczór się brania zaczęły, ja też miałem więcej.
Znaczy mi się zaczęły, wiesz, tak nie wiem, godzinę po tym, jak rzuciłem zanętę.
Mhm.
Już tam mówiłem wcześniej.
To co, ja na razie pójdę pokazać, jakie ja ryby złowiłem i potem przyjdziemy do ciebie, ok? Ty jeszcze chwilę sobie połowisz.
Tak. No.
Nie mamy dzisiaj wagi, więc nie zważymy, ale pokażemy, pokażemy jakie ryby są.
Nie wiem, kto zabije rzutem. No zabije.
Zaczepiłem sobie na rękę. No.
To jest ta pana Adama, tak?
Tak.
Jeszcze ja widziałem takie trójeczki albo czwóreczki, wiesz?
Mhm.
Fajne są. Może... To ile ono ma? Ile to ta szóstka?
Nie wiem, ile ta siatka ma, naprawdę.
Koło piątki, co nie?
Co? Siatka?
No, koło pięć metrów.
Nie, nie ma pięciu. Cztery chyba ma. Nie wiem, nie chcę cię okłamać, wiesz? Nie wiem dokładnie.
No to malutko gdzieś, trochę tu nie ma, nie, szału nie ma.
No kilka rybek, nie?
No w tamtym roku na Złotej Rybce byśmy wygraną.
No byłoby lepiej. No ale co, źle, zobacz. Jeden podleszczak. Jeden podleszczak.
Leszki.
Płotki i krąpie.
Rybki oczywiście.
I taki teraz szczupak.
Dziś ile razy tak miałem, tak ba, fajnie właśnie. Nie było brania na żywca, puszczam ryby, bo szczupak zawinął.
No.
O, jeszcze daj, o, pokażemy twoją skrzynkę, teraz przy okazji. Mogę, ty będziesz tłumaczył, czy ja mogę?
No wiesz.
Daj.
Dobra.
Będziesz nagrywał? Teraz pokażę Arona skrzynkę, jak wygląda. Tą skrzynkę zrobił Arona tata. Yy, tu jest jedna główna komora. Proszę zobaczyć, tutaj są na gumki, na drabinki, na zestawy. Yy, to się wszystko trzyma tutaj na sznureczku, żeby się nie zamykało. W środku jest wszystko ładnie wyłożone skórą.
Szufladkę.
Tak, jest, tutaj też są gumki, można, można sobie schować coś. Skrzynka jest bardzo pojemna, duża. Dobra, Michał, wyciąg. Skrzynka jest bardzo duża. Tutaj mamy, mamy drugą szufladkę, mniejszą od spodu, na, na inne rzeczy. Skrzynka jest bardzo solidnie wykonana, bardzo fajna.
A, to ja tu nie mam co łapać, juniorki wyłapali.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co byście tyle wody wlali?
Jakiej wody?
Podniosła się, widzę.
No trochę poszła.
O.
No to co ja tu będę się rozkładał? Ja tu będę rozkładał.
A tutaj śmiało można, ryba bierze.
Wszystko wyłapane, wszystko jest. Gdzie to jest?
Gdzie ty to chcesz sypać gdzieś, czy co?
Tutaj możesz przysypać.
Wijacie się nie?
Tak.
No zwijamy, zwijamy.
A tam?
Gdzie? No to tutaj dalej siedziałem też styczką, to...
A ta tyczka czy jest?
No to moja.
Wija się?
No zwijam, zwijam. O, Aaron, ty masz trochę więcej.
Czemu, czemu większych nie ma?
No nie ma, no. Skończyliśmy już łowienie. Aaron złapał troszeczkę więcej ode mnie. Ja miałem tylko kilka krąpi. Krąpi, jakieś płotki, jednego podleszczaka, dwa okonie. Aaron miał fajne ryby. Tak więc kończymy już łowienie. Zapraszamy na nasze forum. Do zobaczenia.